Drodzy bracia, pozdrawiamy Was z Jerozolimy. Jesteśmy przy Bożym Grobie. Pamiętamy o Was w modlitwie. Odprawialiśmy tutaj za Was kilka dni temu mszę świętą. Jerozolima, nasza cała wspólnota Dominikanów, ale nie tylko, École Biblique modli się za Was głęboko.
Jesteśmy w tym miejscu, gdzie Chrystus zmartwychwstał. Kaplica za naszymi plecami to jest kaplica grobu Chrystusa, pustego grobu. To miejsce nam mówi, że światłość zawsze zwycięża nad ciemnością, życie zawsze zwycięża nad śmiercią, a dobro zawsze zwycięża nad złem. I tutaj dzisiaj przynosimy was, drodzy bracia, przynosimy całą krainę, wszystkich, którzy cierpią, i modlimy się do Chrystusa, zwycięzcy śmierci, żeby przyniósł życie.
Ой, там на горе, на муровані.